Cześć, tutaj Olek i zagramy sobie dziś w Slendera. Już trzeci raz. Boże kochany. Mam nadzieję, że jakaś seria oprócz tej będzie na moim kanale, chociaż nie obiecuję. Znowu to prezentuję te. No. Slender. Jak nie lubię tych słów. Ogółem teraz jak mm, nagrywam to, mam na, mam na uszach takie słuchawki, których, mm, wiecie, takie duże, no wiecie, o co chodzi. I jedno ucho, jakby to powiedzieć, mi działa, a drugie nie. Nie wiem dlaczego. Chociaż tak szczerze mówiąc, <laughs> miałem jeszcze takie małe słuchawki, co przez pomyłkę poszły do prania. <laughs> No widzicie. O, nie zaczęliśmy pierwsza kartka. Jak super. Co tutaj mamy? Can't run. Nie biegnij? Nie wiem. To moje angielskie to być. Jakie piękne jest. <laughs> Boże. Tu powinna być kartka oczywiście. Będzie kartka. Musi być kartka. Coś z tyłu to powinno być. Jest, help me. Pomóżcie mi. Help me, pomóż mi. Okej. <laughs> Przez tą muzykę nie mogę nic myśleć. Wiecie, to bęben. Nie wydaje się na początku ta gra taka straszna. Ale naprawdę jest. No. To jest właśnie tak, tak, tak głupio, nie wiem, ciężko, że jak kliknę, przytrzymam shift, to on biegnie i tą latarkę, jakby to powiedzieć, w dół bierze. Nie, nie widzę przodu. Wiecie, o co chodzi. Mm. O Boże. <laughs> No jest kartka. Już trzecia. <laughs> Zamiast grać w Slendera, powinienem się teraz uczyć. Zwłaszcza, że mam ten tydzień, co teraz będzie, będzie dosyć trudny. Więc wiecie. O, czwarta kartka, mogę ginąć. <laughs> No szybko zebrałem te kartki. Nie wiem, co tu było napisane. Jak wiecie, co tutaj było napisane, to napiszcie w komentarzu. No, widzę go tam. Widziałem tam, tam taki... Taką białą... Taki biały łeb. Łeb widziałem. Hm. Ostatnio mieliśmy zajęcia artystyczne. Yy, I zamiast zajęć artystycznych... Bo baba od zajęć artystycznych nas uczy też, też biologii. Biologii bardzo nie lubię, bo dla mnie jest bardzo ciężka. Kontynuując. Yy, na, yy, zamiast zajęć artystycznych baba nam odmówiła odpowiedzi na test. <laughs> A przyszło tylko i wyłącznie tam chyba z trzy osoby. No i było git. Czy ja te, no, że przyszedłem, jakbym nie przyszedł, to bym nie miał tych odpowiedzi, zapewne bym pałkę dostał. Może nie mogę myśleć przez te dźwięki. Przez... Yy, chcę ginąć. Kraba nam teraz chodzi i szukał kartek. Super!
<laughs> Z bok, z bok, z boki ze mną, z boki ze mną, bo... A nie! <laughs> Nie! To już, to już jest koniec. Z boki za mną. Z boki za mną. Ha, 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 ham, ha, ha, ham. Co ja robię tu? Uuu, co ty robisz? Biegniemy, biegniemy, biegniemy. E! Przecież przed chwilą... Głupie. Ostatnio też tak samo miałem. W ostatnim filmiku. Ja. Teraz najlepiej byłoby, jakbym w taką jakby rurę wszedł, nie wiem jak to mogę nazwać. Ale wiecie, o co chodzi. Takie jakby pomieszczenie. E, no Boże, widziałem go znowu. Tam za drzewem był. Nie no, nie mogę, no. Tam był, później tu był. Boże kochany, co to jest? A bo no nie, nie pójdę w krzaki, to to już tutaj... No, nie ma co marzyć. No przed chwilą tu był. No super. Przyciszę sobie całkowicie te dźwięki. Że tak, że jakby to powiedzieć, jedna kreska będzie. Bo nie lubię szczęsnych dźwięków. Zrobiliśmy suketkę. Teraz zrobiliśmy. Go, go. O, jak miło, jak miło. Super, a tu byliśmy? Chyba byliśmy. Byliśmy. Nie pamiętam, pamiętam, pamiętam. Z tym czymś było. Zapewne z boku je, zapewne znowu z boku y, za mną jest. Ten stwór. Nie no, jak będzie pięć kratek, to już będzie całkiem dobrze. Jak będzie osiem. Będzie dobrze.
O! Tu zrobiliśmy takie kółko? Boże, mi się ciągle mylą te kolory. No. Nie macie później, to ja mam później takie, wiecie. Ty. Slender. A jakim to sposobem tutaj miałem taki... Taki odlot? Ech. Hmm, jaka cisza. Gdzieś... O, tu! O to miejsce mi chodziło właśnie. O tą rurę. To będzie Slender, to się wkurza, na serio. Oj, mamy karteczkę, jak miło. No jak teraz dednę, to będzie nawet spokojnie. Że nie dednę. Bo Slenderman nie wiadomo, czy zabija, czy porywa. O. Znowu miałem to samo. Co ostatnio. Nie, nie odwracałem się, a jakby powiedzieć, on mnie odwrócił. Takiego. Dobra, to to będzie już koniec um, odcinka. Już nie chcę się grać. Dobra, to dzięki za obejrzenie i